To dzisiaj wreszcie jesteśmy umówione z dziewczynami. Idziemy sobie trochę poodpoczywać, bo cały czas tylko musimy ćwiczyć zaklęcia. Wiecznie ćwiczymy i ćwiczymy, powtarzamy i ciągle coś komuś nie wychodzi. Jesteśmy już tym takie zmęczone. Dobrze, że wpadłyśmy na taki pomysł. Mam nadzieję, że Hazer się nie spóźni, bo Lavender będzie strasznie zdenerwowana. Ale tak poza tym to możemy wreszcie sobie odpocząć. Cześć, Posie! Długo tutaj czekasz? Mam nadzieję, że nie, ale wiesz, musiałam zrobić jeszcze porządek u siebie w pokoju. Miałam straszny bałagan i nie uwierzysz, jakoś ostatnio mi zaklęcia nie wychodzą. Nie wiem, co się dzieje. Chyba mam jakiegoś strasznego pecha, ale naprawdę nic mi nie wychodzi. Wszystko czaruję w ogóle na odwrót i chyba na razie będę musiała trochę dać sobie z tym spokój, bo boję się, że jeszcze zrobię coś niedobrego. Nic się nie martw, Lavender. Przecież będzie dobrze. Może po prostu wstałaś dzisiaj lewą nogą, co? Oj, no nie byłabym tego taka pewna. Wiesz, to tak naprawdę zaczęło się wczoraj wieczorem. Chciałam wyczarować trochę jedzenia dla mojego zwierzaczka i w ogóle mi nic nie wyszło. Zamiast jedzonka wyczarowałam żelki, a przecież wiadomo, że on nie może tego jeść, bo jeszcze coś mu się stanie z brzuszkiem i będzie jeszcze więcej problemów. Więc właściwie dobrze, że dzisiaj nie będziemy ćwiczyć. Może taki odpoczynek jest już mi potrzebny, może to wszystko z przemęczenia. Właściwie to możesz mieć rację. Może właśnie dlatego, że za dużo ostatnio pracujesz, to przez to ci tak nie wychodzi. Czasami tak jest, jak jest się za bardzo przepracowanym, zmęczonym, to nic dziwnego, że się nie udaje. Ale nie martw się, dzisiaj sobie troszkę z nami odpoczniesz i zobaczysz, że wrócisz zrelaksowana, to na pewno wszystko już będzie dobrze. Hej, Posie, ty już naprawdę musisz znowu odpoczywać? Przecież myślałam, że to będzie taka, wiesz, no moja chwila, że ja sobie trochę poodpoczywam. No ale dobra, okej, to ty sobie siedź na leżaku, a ja może sprawdzę, czy jest ciepła woda w basenie, co? Myślisz, że jest? Bo jak nie, no to wiesz, to mogę zmarznąć, jeszcze się przeziębię. No ale i tak chcę popływać. W końcu należy mi się trochę odpoczynku. Ojejka, coś wysoko ta drabinka. Strasznie ciężko się tu podciąga. Jejciu, może ja już po prostu mam za słabe mięśnie. W sumie to prawda, nie pamiętam, kiedy ostatni raz ćwiczyłam. No to hop, wreszcie. Ale tu płytko, wiesz, Posie, strasznie płytko. W ogóle jakby... Ło! Ojejka, to był schodek. Całe szczęście, że nie zwichnęłam sobie nogi, bo inaczej to by się to wszystko źle skończyło.
No, hejka dziewczyny! Cześć Posy, cześć Lavender! Co tam u Was? Już odpoczywacie i znowu zaczęłyście beze mnie. Czemu ja zawsze jestem pomijana? Przecież umawiałyśmy się, że będziemy wspólnie odpoczywać, a nie, że ja już przychodzę i jedna już się opala na leżaku, a druga to siedzi w basenie. A ja to niby co? Ojejka, Hazel, przecież ty znowu jesteś spóźniona. Dziwisz się, że na ciebie nie poczekałyśmy? Miałyśmy stać przed drzwiami, to już lepiej było wejść do środka i trochę się poopalać. Poza tym ja tylko sprawdzam, czy woda jest ciepła. I powiem ci, że jak będziesz wchodzić, to uważaj, bo jest tu ukryty schodek i można się przewrócić. Patrzcie dziewczyny, przyniosłam jeszcze materac. Super jest, co nie? No to co? Kto pierwszy ze mną popływa? Ale tu jest wygodnie, już tak tęskniłam za takim wypoczynkiem, a teraz to przynajmniej mogę sobie popływać, fantastycznie. No przecież, że tak, mówiłam Ci, że będzie super. Właściwie to był bardziej pomysł Posy, ale tak czy siak, i tak widzisz, że jest super. I woda jest cieplutka, a kiedy ja będę mogła popływać na tym materacu, bo tak właściwie to już trochę mi niewygodnie na tych schodkach. Wiesz, Hazel? Pozwolisz mi? No jasne, że Ci pozwolę. Moment, już stąd wychodzę i możesz przyjść Ty. Chodź, usiądź, Lavender. Zobaczysz, że jest naprawdę fajnie. Ła, i mogę nawet wyprostować nogi. Jak tu super! No, tutaj też nie jest tak strasznie, trochę niewygodnie, masz rację. Ale może nie będzie aż tak źle. No to co, Posy, idziesz ze mną na zjeżdżalnię? Zobacz, jaka wielka, będzie super, no chodź, musisz spróbować. Wiesz co, Hazel, ja to się chyba nie nadaję na tą zjeżdżalnię, bo jakoś tak, no wiesz, boję się, że zamoczę włosy i później będą tak długo mokre. No i nie, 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 ja raczej nie chcę na tą zjeżdżalnię. Och, no coś ty, zobaczysz, że będzie super. No chodź, zjeżdżalnie są najlepsze na basenie. Przecież w tym jest właśnie cała zabawa. Nie możesz tylko siedzieć na leżaku, zanudzisz się. No chodź, musisz spróbować. No dalej, Posy, też będziesz musiała przyjść. Ojejcia. Ale śliskie schody, trzeba uważać. Ło, i zjeżdżam. Juhu, jak super! Naprawdę było mega. Musicie też przyjść i zjechać. Dziewczyny, ale jak coś mi się stanie, no to wiecie, że trzeba zadzwonić po pomoc, no nie? Bo ja się troszkę boję tej zjeżdżalni, ale spróbuję. Jak już mówicie, że jest tak fajnie i że to najlepsza zabawa i że trzeba spróbować, no to spróbuję, już pójdę na tą zjeżdżalnię. Ojejka, Hazel, spójrz, mój kot chyba cię wyprzedził. Wow, juhu, Juhu! Widzisz, nawet mój kociak cię wyprzedził. Wszyscy wiedzą, że zjeżdżalnia jest najfajniejsza. No to dalej, Posy, teraz twoja kolej. Trzymamy za ciebie kciuki, wskakuj. No dobra, to jadę. Zamykam oczy, bo się strasznie boję. No to zjeżdżam. Ło! O, rzeczywiście było fajnie. Miałyście rację, dziewczyny. To świetna zabawa. O, widzisz, Lavender? To chyba twoi podopieczni, prawda? I Posy, zobacz, nawet twoja sówka przyszła. No to dalej, patrzcie, chyba chcą zjechać po zjeżdżalni. To co, spójrzcie, idą na zjeżdżalnię. Sówka zjeżdża. Patrz, Posy, zobacz, jaka jest dzielna. Uhuhu! I teraz kolejna smoczka. Wszyscy uwielbiają przecież zjeżdżalnię. Jupi! Juhu! Jejku, dziewczyny, tak się cieszę, że jednak namówiłyście mnie na zjeżdżalnię. Teraz przynajmniej nie będę żałować i następnym razem od razu przyjdę na zjeżdżalnię, bo jest taka świetna i nasze zwierzaki też świetnie spędziły czas. No to kiedy przyjdziemy następnym razem na basen? Co? Musimy wybrać chyba jakiś termin, no bo wiecie, nie możemy ciągle tylko czarować. A tak to chociaż zdążymy odpocząć i będziemy fantastycznie spędzać czas. Juhu, niech żyją wypady na baseny!